Witajcie, jestem Betamax, a dzisiaj zobaczymy kolejny brytyjski klasyk, Listonosza Pata. Najpierw kilka słów o serialu. Listonosz Pat to serial poklatkowy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku autorstwa Johna Cunliffe'a. Opowiada o Patryku Cliftonie, miłym listonoszu z miasteczka Zielona Dolina w Kumbrii, gdzie wraz ze swoim kotem Jessem rozwozi pocztę. Podobnie jak inne brytyjskie klasyki był wysokiej jakości, lecz czasem zaczął się psuć. Mimo to Rudy Kurier przeszedł do historii. Ba, nawet ludzie z kanału Motokoty zrobili makietę jego furgonetki, a Klocuch nakręcił o nim słynny kabaret.
O, dawaj to, głupi listonoszu, albo zadzwonimy i będziesz siedział. Rozumiesz? Cichaj, długoszyjcu, <laughs> nie boję się.
Dziś rzucimy okiem na sezon trzeci, gdzie bohaterzy zaczęli ruszać ustami. Zapraszam na seans. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Torbą pełną listów, ledwie świt zabłyśnie, swym pocztowym wozem rusza w świat. Przepraszam, ta piosenka jest zbyt dobra, by jej nie śpiewać.
Listonosz Pat i gwiazdy muzyki pop.
Odcinek zaczyna się, jak Pat się goli, a jego syn Julian wraz ze swoim przyjacielem Charlim zakłada zespół muzyczny. Napisali już piosenkę i ćwiczą.
Julianie, Charlie, czemu robicie taki hałas?
Wybacz, tato, zakładamy z Charlim zespół muzyczny.
Napisaliśmy piosenkę i musimy ją przećwiczyć.
Moja perkusja jest w szkole. Zrobiłem sobie drugą, posłuchaj.
Warto wspomnieć, że tak jak w Strażaku Samie, wszystkim podkłada głos jeden i ten sam facet, a jest nim Jerzy Kramarczyk. Zobaczcie moją drugą recenzję, to mi uwierzycie, to jest jeden i ten sam facet. Mają za to dość duży problem.
Brzmi fatalnie.
E, tak. Potrzeba nam dobrego wokalisty.
Poszukajcie wokalisty w Zielonej Dolinie.
Masz dobry pomysł.
Ja zgłaszam Konstantego. Ty jesteś kandydatem na wokalistę. Bardzo pusistego wokalistę. A jak śpiewasz? Ty tankista, ty balia brusza, ekipaż maszyny wajadoj. Chyba im o to nie chodzi. Więc Pat, rozwożąc listy, mówi innym o poszukiwaniach wokalisty. Pierwszym kandydatem jest urzędniczka poczty pani Goggins.
Dzień dobry, Pat. Ładnie tańczysz i pięknie śpiewasz. E, tylko próbowałem. Oho, Julian i Charlie szukają wokalisty do zespołu. Obiecałem im pomóc kogoś znaleźć. Wiesz, Pat, w swoim czasie byłam prawdziwą gwiazdą. <laughs> La, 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 ti, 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 ti.
Może pani dzwonić po karetkę? Kiedy chłopcy ćwiczą w szkole, Pat zauważa potencjał w Lucy, córce posterunkowego Artura.
Lucy!
Tak, tato? Dzień dobry.
Witaj, Lucy. Ależ ty masz piękny głosik. Julian i Charlie organizują przesłuchania do zespołu. Może przyjdziesz.
O nie, nie umiem śpiewać przed ludźmi.
Ale jesteś świetna.
Nie, nie, nie mogę.
Rozumiem cię, Lucy. Kiedyś coś odwaliłem głupiego i teraz mam flashbacki z Wietnamu. Lucy więc idzie do swojej koleżanki Miry, by opowiedzieć o przesłuchaniach. Ta marzy o tej roli, lecz nie umie śpiewać.
La, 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 la.
Mają za to inny plan.
Ja nie chcę śpiewać przed ludźmi, ale możemy się zamienić. Zaśpiewam za ciebie. Ale wszyscy się zorientują. Nie, jeśli schowam się za kotarą.
Nadeszła pora przesłuchiwań. Wśród kandydatów pojawili się luźny dziad ukośnik Ted Glenn
Jeśli chcesz bawić się wspaniale, chodź, chodź ze mną, nie wahaj się wcale.
czy dzieciak, który śpiewa jak kibol ukośnik Ben Thompson.
Jeśli chcesz się bawić, wspaniale! Chodź ze mną, nie wahaj się!
Wszystkim podoba się jednak Mira ukośnik Lucy.
Jeśli chcesz bawić się wspaniale, chodź ze mną, nie wahaj się wcale.
W końcu Jess podnosi kurtynę i prawda wychodzi na jaw. Na szczęście Pat motywuje dziewczynkę do ponownego zaśpiewania.
Jeśli chcesz bawić się wspaniale.
Następny odcinek, proszę!
Listonosz Pat i kłopotliwy pociąg.
To chyba mój ulubiony odcinek. Pat został poproszony przez maszynistę, Ajaya, by przetestować nowo zrestaurowany parowóz o nazwie Rakieta z Zielonej Doliny. Jego syn żałuje, że musi iść do szkoły i nie może mu pomóc.
Jak tam, Jess? Gotowy do wyjścia? I wyruszyli.
Na miejscu czekają wspomniani wcześniej Ajay i przyjaciel Pata Ted Glenn. Zaczynają więc od dorzucenia węgla do paleniska, co brudzi twarz naszego bohatera. Następnie przychodzą pasażerowie jadący na piknik. Pastor Timms, pani Pottage i państwo Thompsonowie. Już na wczesnym etapie podróży dochodzi do pierwszych problemów.
E, e, Ted, popatrz na wskaźnik wody. Dlaczego tak szybko opada? A to pech, kończy nam się woda. O nie! Musimy się zatrzymać.
Co teraz zrobimy?
Postanawiają zatankować więc z pobliskiej rzeki za pomocą naczyń, jakie mieli pod ręką. Dostajemy dzięki temu bardzo satysfakcjonujący segment. Po jakimś czasie kocioł jest pełen.
Robota skończona. Wystarczy wody. Kropla po kropli kielich napełni. Dziękuję za pomoc. Możemy ruszać dalej.
Nie tak prędko, Pakistańcu, taki pociąg potrzebuje czterech godzin na zagrzanie wody. Kolejnym problemem jest luźny zaczep, który na wybojach się zrywa i odczepia wagon.
O nie! Nic dziwnego, że tak pędzimy. Zgubiliśmy pasażerów. Co? Ale pech.
Po ponownym podpięciu wagonów czekają ich ostatnie kłopoty. Statko owiec zagradzające im drogę. Chcą je zagonić, lecz znajdują zepsuty płot. Muszą więc je przewieźć pociągiem.
Cóż to była za niezwykła podróż.
Dojeżdżają więc z powrotem do Zielonej Doliny. Wszyscy byli zadowoleni z przygody. Wieczorem Pat wraca do domu i okazuje się, że Julian bawił się lepiej niż on. I tu odcinek się kończy. Następny odcinek proszę!
Listonosz Pat i znikająca Dosia.
W tym odcinku Julian musi sprawować pieczę nad szkolnym zwierzątkiem. Świnką morską Dosią.
No, no. Brawo, Julianie. Witaj, Dosiu. Bądź grzeczny, Jess.
Dokładnie następnego dnia ucieka do Bydgoszczy. Pat pociesza syna argumentem, że wróci, gdy zgłodnieje. I idzie do pracy. Natomiast Jess widzi, jak Kawia wchodzi do furgonetki.
<laughs> Jesteś dzisiaj wyjątkowo chętny do pracy, Jess.
Tymczasem chłopca odwiedza Mira, by pobawić się z włochatym ziemniakiem. Po dowiedzeniu się o jego zaginięciu zaczynają intensywnie poszukiwać. To kończy się fiaskiem. Po enigmatycznym akcie skrytożerstwa
Co? Kto zjadł moje jabłko? I gdzie jest ciastko?
listonosz odwiedza kawiarnię, gdzie siedzi pastor pijąc herbatę. W trakcie spożywania tego napoju zauważają dziwne zachowanie wełnianego kapturka. Pat wraz z Jessem ruszają w pogoń, myśląc, że to Dosia. Niestety ją gubią.
To na pewno była Dosia. Ale gdzie jest teraz?
Następnie wracają do domu, gdzie czekają na nich dzieci i jego żona Sara. Wtedy znajdują świniaka w czapce rudego.
O, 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 przestań, przestań, łaskoczesz.
Następny odcinek, proszę!
Listonosz Pat i wyprawa nad morze.
W tym odcinku są dwie fabuły, które łączą się w jedno. Pierwszą jest to, że Mira się nudzi i chce pojechać nad morze, lecz jakimś cudem nie da się tam pojechać na jeden dzień. Drugą jest to, że Ted Glenn, jadąc na wybojach, uszkodził skrzynię ładunkową swojego pick-upa i zasypał drogę piaskiem.
No nie, ale pech.
Kiedy rodzina dziewczynki idzie na piknik, Pat spotyka się z problemem blokady drogowej.
Takiej góry piasku nie przysypiesz w ten sposób. A co możemy zrobić?
Możecie zajumać taczkę pastorowi. Albo użyć przerażającego odkurzacza doktor Gilbertson.
Oto brzuch polityka. Rośnie.
Lokalna dzieciarnia zauważa zmagania parówkonosego kuriera i postanawia pobawić się w piasku. To daje mu pomysł, by zrobić tutaj plażę. I kiedy przychodzi Mira po nieudanym pikniku, od razu poprawia się jej humor. Mimo iż brakuje tu najważniejszego elementu, czyli wody. Następny odcinek, proszę!
Listonosz Pat i zmiana fachu.
W tym odcinku dach szkoły przecieka i trzeba uzbierać pieniądze. Więc Pat wraz z panią Goggins organizują płatną zabawę w zmianę fachu. Uczestnicy losowali jakiś zawód, którego muszą wykonywać, by uzbierać potrzebne fundusze.
O, rolnik. Nauczyciel. Ho, ho, będę pracował w kawiarni.
Ha! Dziś pracujemy za Teda. O! Co miałeś dziś zrobić, Ted?
A, e, położyć tapety w salonie u doktor Gilbertson.
W trakcie zabawy owce uciekły do Bydgoszczy.
Jakie świeże powietrze!
Dzieci wygłupiały się na lekcji algebry.
A jeśli mamy czternaście owiec i, i dwanaście krów, zabieramy cztery owce, a dodajemy dwie świnie. E, to co mamy?
Farmę, proszę pana.
Ted robił triki imbrykiem. A Sara i Nisha zatapetowały drzwi.
E, proszę.
O, o,
Tymczasem listonosz zbierał haracz od przechodniów. Pod koniec wszyscy się dobrze bawili i mimo wielu porażek uzbierali dość pieniędzy.
udało się!
Znakomicie! Świetnie, dobra robota. Widzicie, jacy jesteście zdolni? I dzięki wam dach w szkole nareszcie nie będzie przeciekał.
I to był Listonosz Pat. Mimo iż od tego właśnie sezonu zaczął się starzać, to nadal są jakieś zacne odcinki. Poza tym animacja poklatkowa jest płynna, a Jerzy Kramarczyk świetnie dubbinguje postacie. Zasługuje na dziewięć na dziesięć. W następnej filmowej rewolucji dam wam do wyboru Teletubisie czy Przyjaciele z podwórka. Tymczasem się żegnam. Brochów!